Postać, wokół której powstała wręcz legenda, że jest niezniszczalny.
Dubiel jest kurwa niezniszczalny.
Bo nie znam drugiej takiej osoby w polskim internecie, która miałaby tyle afer i jednocześnie radziła sobie tak dobrze. Dubiel odjebał już prawie wszystko. Począwszy od jego chujowych ustawionych pranków,
Kuba! Kuba! Co?
założenia na głowę kondoma, przez zrobienie wirala z tego, jakiego kolega biegał, sami wiecie czym w ręku po galerii handlowej,
No way!
sponsorowanego blackface'a, przez instrumentalne wykorzystywanie zbiórek charytatywnych do wybielania swojego zszarganego wizerunku, przez reklamę firmy sprzedającej zegarki przepłacone o sześciocyfrowe kwoty,
Oczywiście jest to niebagatelna kwota, bo to jest 500 000 złotych w tym momencie.
poprzedzoną reklamą tanich zegarków z AliExpress z kilkunastokrotną przebitką cenową jako produktów premium, kończąc na kenijskim incydencie.
Stary, skośny. Co jest grane? Jaki zajebisty!
Myślałem, że nic mnie już w Dubielu nie zaskoczy, ale niestety Dubiel za wszelką cenę unikał tematu Stewarta. Na cage'ach oraz Twitterze
Przepraszam bardzo, ale one nie są prawdziwe i w momencie, w którym ktoś tego nie udowodni, to nie warto w ogóle tego wynosić.
umiejętnie dyskredytował Sukanek, spłycając jej osobę i zarzuty do problemów psychicznych, jednocześnie wiedząc doskonale, jaka była prawda.
Ta dziewczyna dla mnie nie istnieje, ta dziewczyna to jest...
Zresztą Marcin nie jest jedyny, ale nasze kolejne postacie odblokujemy w dalszej części odcinka. Marcin Dubiel postanowił wrzucić oficjalny, napisany przez prawników i PR-owców, czytany z kartki statement, który jest jedną z najgorszych odpowiedzi, którą mógł w tej chwili zrobić. Zaczyna się od odcięcia od Stewarta i wszystkich jego wstrętnych zachowań.
Brzydzę się każdą osobą, która kiedykolwiek sprawiła krzywdę dziecku i chcę, żeby to wybrzmiało, kompletnie odcinam się od Stewarta i wszystkich jego wstrętnych zachowań.
Kto by się tego spodziewał? I od pierwszych sekund Dubiel pierdoli głupoty.
Owszem, przez wiele lat byliśmy przyjaciółmi, natomiast nie patrzyłem nigdy w jego telefon i nie miałem prawa wiedzieć, co pisze do innych ludzi. Mimo naszej wieloletniej znajomości okazało się, że nie wiedziałem o nim wszystkiego.
Ty dosłownie na tych głosówkach byłeś przy Stewarcie, jak on wysyłał te pojebane wiadomości do dziecka. Ba, nawet sam w konwersacji z tym dzieckiem nazywałeś ją czternastką i żeby przyjechała do ciebie do Jaworzna, to się zabawicie.
Chodź do Jaworzna, to mnie znajdziesz. Zabawimy się ostro. Bez Stewarta. Tylko ja i moja czternastka, czternastka, czternastka.
Sugerowałeś jej w konwersacji, oczywiście w formie żarciku, żeby wysłała ci cycki. Napisałeś dosłownie, że ma 13 lat, a ona cię skorygowała, że ma 14. Byłeś wtedy pełnoletni, ale wciąż nie przerwałeś tej konwersacji. Pytałeś się, k***a, czy ma chłopaka i dopytywałeś o Stu i wiedziałeś, że byli w bliskim kontakcie. Wysyłałeś filmiki, jak leżysz ze Stewartem w łóżku.
Siema, Stewart.
Na jednej głosówce nawet się kłóciłeś ze Stu, że ty ją kochasz, żeby go wkurwić.
Dobranoc, moja. No co, nie mogę jej powiedzieć, że ją kocham?
Nie.
Czemu?
To ja będę kurwa pisać to twoje, że ja ją kocham.
No dobra, nie kocham cię jednak.
Znajdę sobie kiedyś jakąś laskę i będzie ładniejsza od ciebie i Stu mi będzie zazdrościł. To jest kurwa nie do wybronienia, ale słuchajmy dalej tego statementu.
Skierowała do sądu karnego prywatny akt oskarżenia przeciwko Sylwestrowi Wardędze. Ten materiał to czysta manipulacja, czego dowodzi 13-stronicowy akt oskarżenia.
Gdzieś tutaj miałem zapisane wszystkie punkty, do których chciałem się odnieść. A!
Nadinterpretacja faktów w materiale Wardęgi oraz wyciąganie daleko idących wniosków jest dla mnie krzywdzące i bolesne. Będę walczył o swoje dobre imię i ukaranie osoby pomawiającej. Wybrałem do tego drogę procedury karnej, dlatego że chcę rozmawiać o faktach i dowodach, a nie zmanipulowanych i wyrwanych z kontekstu fragmentach rozmów z czasów, gdy miałem 18 lat. W tej chwili tylko przed sądem uzyskam szansę na taką rozmowę.
Nie wierzę, że on jeszcze bardziej pogorszył sytuację. Nie wiedziałem, że można gorzej, naprawdę.
Każda medialna wypowiedź na mój temat będzie analizowana przez moich prawników.
Weźcie mnie tam też, dopiszcie do tego pozwu, to może z Sylwkiem się razem pośmiejemy na sali rozpraw. I naprawdę nie wiem, jaką formę obrony ty chcesz obrać. Wiedziałeś o jej wieku, bo podała ci go kilkukrotnie. Wiedziałeś, że 14-letnia dziewczynka kręci z swoim 20-paroletnim przyjacielem i zapraszałeś ją do Jaworzna, żeby się zabawić.
Chodź do Jaworzna, to mnie znajdziesz. Zabawimy się ostro, bez Stewarta. Tylko ja i moja 14, 14, 14.
Boxdel przynajmniej bezpośrednio odniósł się do zarzutów. Jego odpowiedź też nie jest idealna i zaraz do niej przejdziemy, ale statement Dubiela jest tragiczny. Nie wiedziałem, że aż tak nisko da się upaść i nie kumam, dlaczego po jego publikacji ma takie wzrosty na Instagramie. Chłop nawet w obliczu takiej afery miał przedwczoraj przyrost 8,5 tysiąca followów, a dziś 12 tysięcy. Jeżeli będziemy go za takiego uważać, to Dubiel dalej będzie niezniszczalny. Dlatego najlepszym i najszybszym sposobem na pokazanie swojej dezaprobaty jest po prostu unfollow i nie każę wam tego robić. Bycie influencerem to powinien być przywilej dla osób, które coś wnoszą, są wartościowe i nie kłamią w żywe oczy w tak poważnych sprawach. Zróbcie to, co w tej sprawie uważacie za moralne. Tutaj należy się duży szacun dla Justyny Sukanek, która jako pierwsza nagłośniła zapędy Stewarta i konfrontowała go prywatnie w tych sprawach już w 2017 roku. Jednak zawsze wina była zrzucana na nią, Stewart nazywał ją chorą psychicznie, samolubną, egoistyczną i zrzucał winę na kolegów z branży. Ja się dziwię, że Disowski się nie martwi. Ma żonę, a fanki ciągle mu zdjęcia wysyłają i to zapisuje.
Nie każdy ma paranoję jak ja. Inni mają i dalej zapisują, screenują. Ja z fanami mam zero kontaktu. Ma wyjebane, chodził nago przed 14-letnimi fankami, imprezowali u niego, upijał ich. Jedna tak się że kąpała się nago.
Na nic z tego, co tutaj napisał Stewart, nie mam dowodów, a przynajmniej tak myślałem, dopóki nie wyszły dowody na Disowskiego, ale o tym będzie, jak skończymy wątek Stewarta. Mógł to sobie wymyśleć w celu manipulacji i umniejszania jego czynów, a jeżeli ktoś posiada na którekolwiek z jego słów dowody, dobrze wiecie, gdzie się zgłaszać. Sukanek mu odpowiedziała: nie robisz z tym nic, ich trzeba wszystkich zamknąć albo chociaż dać nauczkę, pokazać, że tak nie wolno, że robią źle. Jak nie chcesz się tym zająć, to sama to zrobię. Co Stu skwitował, że ją posrało. Ciekawe, dlaczego tak się obawiał, że Justyna chce rozliczyć innych youtuberów. Może zostałby pociągnięty za nimi. Dalej Stewart wyskoczył z absurdalnym przykładem. Araby jakoś nie mają YouTube'a, a traktują laski gorzej. Co ma kurwa pingwin do wiatraka? Dalej mamy standardowe zrzucanie winy na Justynę.
Masz problemy, masz paranoję. Jednak Sukanek dalej wałkowała ten temat i naprawdę chwała jej za to. Nie zostawię tak tego Stewart, ludzie boją się coś zrobić, ja się nie boję. Ze strony Stu mamy ponownie manipulację i zrzucanie winy na cały świat.
Świat jest jaki jest, wina mediów, że naciskają na piosenkach, pozwij też piosenkarzy, że promują seks, pozwij Musical.ly, pozwij Google, wyśmieją cię ludzie.
Ciekawe, czy już wtedy Stewart miał w swoim biznesplanie zapisane, że jego agencja również będzie seksualizować content dla dzieci, ale więcej o tym za chwilę. Więc bez przerwy Stewart obwiniał Justynę, że coś jest z nią nie tak, zbijał ją z tropu w kwestii ewentualnego nagłośnienia tematu i pokazywał palcem na 1000 innych rzeczy, co jest podręcznikowym przykładem gaslightingu, czyli jednej z najbardziej obrzydliwych technik manipulacji. Potem dowiadujemy się z czatu o przykrej sytuacji. Byłem molestowany w dzieciństwie, kazali mi robić różne rzeczy. Wygląda to jak kolejna manipulacja Stewarta, aby wzbudzić jakieś współczucie. Tylko pytanie brzmi, czy to jest wytłumaczenie jego zachowania?